No zejście istnieje gula, góra. No zejście istnieje góralskie. Cudowny widok, witam w kolejnym filmie na kanale. Jak widzicie, nad piękną górs-, górską rzeką. W takim powiedzmy nawet jej przełomie, bo chociaż no tu już jest jakby koniec tego przełomu. Przełom będzie szedł w tamtym kierunku. Jeśli chodzi o aktualne, aktualny stan tego, co udało się nam złowić dzisiaj, no to miałem kilka brań, które niestety zepsułem, ale w pierwszym braniu, jakie pojawiło się, niestety nie udało mi się go nagrać, mam tylko wypuszczanie tej cudownej ryby. Yy, pokazała się królowa tej rzeki i ogólnie tutaj moich regionów, czyli głowacica. No zameldowała się niestety <laughs> zameldowała się niestety osiem dni po zakończeniu sezonu głowacicowego, ale ze względu na to, że ryba była i tak oznakowana, to musiałem wykonać zdjęcie numerka, więc przy okazji zrobiłem sobie jedno pamiątkowe zdjęcie. Ponieważ o rybie marzyłem, o złowieniu tej ryby marzyłem już od dawna. Tak właściwie marzyłem o złowieniu jej od momentu, kiedy zacząłem łowić na spinning, czyli to już będzie trzeci sezon. Chciałem złowić przed osiemnastymi urodzinami, niestety się to nie udało, ale udało się złowić już po osiemnastych urodzinach, także jestem i tak zadowolony. A tutaj będziecie mieli filmik z wypuszczania tej rybki. Kamera mi nie ten, nie włączyłem jej, zapomniałem. Znaczy,
Jak nie miałeś?
znowu się włączyło to dziadostwo z nią, wiesz? I zaczęła psuć. Ale jajca. A jaką główką łowisz? Jaką główkę masz? A wiesz, na co ją złowiłem? Na tantę rozwaloną.
Okej, kamera mi płata figle dzisiaj, więc nie wiem, czy mi się udało nagrać to, co chciałem powiedzieć. Mega się cieszę, bo udało mi się złowić pierwszą w życiu głowacicę. Ryba, na którą polowałem, czy pośrednio chciałem ją złowić od momentu, kiedy dowiedziałem się o jej istnieniu, od momentu, kiedy zacząłem łowić na spinning, czyli to już jest trzeci sezon. Czy jestem zadowolony z tego, że po trzech latach udało mi się ją złowić? Oczywiście, bo nigdy nie łowiłem tej ryby celowo. Słyszałem tylko, że są zarybień, zarybienia na tej rzece. Rybek takich około sześćdziesiąt centymetrów. I taką głowacicę chciałem złowić kiedyś. Dzisiaj mi się to udało. Niestety jest parę dni po okresie ochronnym. Ale wiadomo, zdjęcie i tak musiałem wykonać, bo była ryba z zarybienia, numerowana, więc trzeba to było wysłać do centrali. Rybka siedziała w międzyczasie w podbieraku, więc myślę, że nic się jej nie stało. Zresztą widzicie to na filmie z wypuszczania. Kurde, e, e, e. Ahaha, ale miałem branie. A, zły ten założyłem. Nie masz cięższych główek już?
Mam.
Takiej trójki, czwórki. A czwórki zostawiłem w aucie, jak idiota.
Mam.
Czwórki? Bym sobie założył. One idealnie do dna mi opadały tutaj. Masz coś?
No, ale się wali.
No już idę pod
Tak.
klenik.
Pewnie tak.
U, czekaj. Muszę stanąć jeszcze tutaj, żeby podebrać.
Tu do mnie.
Na tym nie stanę?
Gdzie chodzi?
No, taki fajny. Typowy poprawski. Guzka ma, nie?
Jest, wreszcie. Pierwsza ryba w tym roku.
Czemu w tym roku? W dniu.
Kleniłem.
Fotka?
Mogę ci zrobić fotkę, jak chcesz.
Nie, nie chcę go dotykać. Mam.
Co, przez ten guzek?
Nie.
Czy ogólnie nie chcesz męczyć?
Tyle.
Okej, spróbujmy więc złowić w końcu coś, żeby się nagrało. To kurde robi balon teraz. Wiaterek. Jest. No, coś ładnego jest. To nie jest kleń. Nie, to jest chyba pstrąg jakiś, wiesz? Bo do powierzchni szedł. Chociaż nie wiem co, bo stoi w tym.
Głowatka znowu?
Nie wiem. Nie, chyba nie. Przecież chodzi ładnie. Wiesz, ja też mam wędkę lekką.
Nie. Chyba, że brzana.
Nie, nie, to brzana na pewno nie jest, bo czuję. Nie szłaby do powierzchni. Ej, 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 nie targaj mnie tak. Nie mam jak wędką pracować nawet, tylko mogę, wiesz, holować do góry.
Ale na kamieniu.
Idzie tam, widzisz? Za pysk.
Głowacica?
Tak.
Nie żartuj. Ty, głowacica druga. No ty, głowacica.
A nie kleń? Nie, pstrąg to jest.
Pstrąg? Nie głowacica.
Nie, głowacica znowu. Ale jaja.
Ale ty masz farta.
Nie mam.
Druga taka?
O, oplątała się.
Dobra, spokojnie.
Popłynie już, nie?